Cześć, Jan Garbacz, witam i zapraszam Was na specjalny odcinek, specjalny, bo będzie o historii Łady dwa jeden zero siedem, ale także usłyszycie historię tego egzemplarza i to z ust pierwszej właścicielki, pani Bronisławy. Jeżeli jesteście zainteresowani tego typu tematami, zapraszam Was do subskrypcji, do łapek w górę, a teraz zapraszam Was na film. Samochody na licencji Fiata Łada wytwarzała od lat siedemdziesiątych, dokładnie od roku siedemdziesiątego, także w tym roku mamy pięćdziesięciolecie historii tej fabryki, która eksportowała samochody na cały świat, w tym także do Polski, i te samochody były bardzo popularne u nas nad Wisłą. Ale ten samochód, który stoi obok mnie, to Łada dwa jeden zero siedem, która debiutowała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Radziecka fabryka była świadoma, że musi modernizować swoje projekty dla rynków zagranicznych, bo ten samochód był sprzedawany na różne rynki. Łada wysyłała swoje produkty do stu czterdziestu krajów na świecie. Nawet produkowali samochody z kierownicą po prawej stronie i Łada dwa jeden zero siedem na rynki, które wymagały kierownicy po prawej stronie, nazywała się Łada Riva. To jest natomiast samochód, który od nowości był w Polsce. Zresztą popatrzcie na rejestrację z województwa tarnobrzeskiego. Dzisiaj już tego województwa nawet nie ma, a Łada i tablice są. Łada została wyprodukowana w Związku Radzieckim, w Związku Radzieckiego też już nie ma, województwa tarnobrzeskiego już nie ma, ale właśnie takie samochody świadczą o tamtych czasach, które chcę Wam przybliżyć. Kupno Mercedesa, nowego Mercedesa w latach osiemdziesiątych to było jak kupienie dzisiaj Maserati, Bentleya. Był to samochód niezmiernie drogi, ale to nie znaczy, że pomysłowi konstruktorzy z nadwołżańskiego zakładu nie mogli czegoś wymyśleć i zrobili kratę chromowaną, która właśnie przypominała tą znamienitą markę, i ten samochód jawił się jako luksusowy, bo w roku osiemdziesiątym zaprezentowano Ładę dwa jeden zero pięć, a w osiemdziesiątym drugim do produkcji weszła Łada dwa jeden zero siedem. Te samochody zewnętrznie są bardzo podobne, ale właśnie wersja dwa jeden zero siedem, nazywana też Ładą Mercedes albo radzieckim Mercedesem, była takim samochodem oczko wyżej. To była najdroższa osobowa Łada, jaką oferował ten znany producent. Różniła się, tak jak powiedziałem, kratą, ale także różnicę dostrzeżecie z tyłu. Na razie jednak powiem Wam o historii tego samochodu jako całości. Za chwilę powiem Wam o detalach, dzięki którym możecie poznać ten samochód, rozpoznać, jak można rozpoznać Ładę dwa jeden zero pięć od dwa jeden zero siedem. A z tyłu to nie jest takie proste. Także jeżeli jesteście zainteresowani, zostańcie z nami.
Popatrzcie, jakie mamy tutaj wyposażenie. Jest chociażby wycieraczka reflektorów. Tak, w radzieckim samochodzie. Więc ta chromowana krata nie jest taka całkiem bezzasadna. Samochód w dalszym ciągu bazował na Fiacie sto dwadzieścia cztery. Był to niezwykle udany model Fiata. Pragnę tylko przypomnieć, że było to auto roku sześćdziesiątego szóstego, a licencję na Fiata sto dwadzieścia cztery kupiło wiele państw świata. Produkowano ten samochód w Turcji, produkowano ten samochód w Indiach, no i oczywiście w Związku Radzieckim. I w Związku Radzieckim, a właściwie w Egipcie, przetrwał on najdłużej, bo jeżeli produkcję rozpoczęto w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, to zakończono ją w Rosji i na Ukrainie dopiero w dwa tysiące dwunastym, a jeszcze dwa lata później zakończono produkcję tego samochodu Łady w Egipcie. Tak, w Egipcie też produkowano Łady. Zresztą egipska motoryzacja ma też bardzo ciekawe wątki, które może kiedyś poruszymy. Na razie skupmy się na Ładzie. Zasadnicza koncepcja tego samochodu to jest silnik z przodu, napęd na koła tylne, czyli tak jak we Fiatach z lat sześćdziesiątych, na którym ten samochód bazował. Bazował na Fiacie sto dwadzieścia cztery, ale nie tak bezpośrednio jak chociażby model dwa jeden zero jeden. Ale spieszę Wam powiedzieć, że Łada dwa jeden zero jeden i Fiat sto dwadzieścia cztery, auta, które wyglądają właściwie tak samo, wcale nie były takie same, bo Rosjanie zażyczyli sobie pewne zmiany konstrukcyjne potrzebne do eksploatacji w ich ciężkim klimacie. Natomiast dwa jeden zero siedem różnił się już, y, znacznie bardziej od pierwowzoru licencyjnego Fiata sto dwadzieścia cztery, ale minęło też sporo lat. Troszkę przypomina Wam Fiata sto trzydzieści jeden Mirafiori? Bingo! Fiat sto trzydzieści jeden Mirafiori, o którym zrobiłem filmik, tutaj macie link, zadebiutował w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku i też ma bardzo podobną pudełkowatą linię nadwozia oraz taki sam układ napędowy, ale silniki były już inne. Tutaj mamy silnik tysiąc pięćset, zaraz Wam go pokażę i powiem parę słów. I powiem Wam już na wstępie, że jeżeli porównywalibyście Ładę do Fiata sto dwadzieścia pięć P, to tutaj moglibyście być zaskoczeni różnicami między tymi samochodami. Łada jedzie o wiele lepiej, ma też inne zawieszenie, układ hamulcowy, chociaż układ hamulcowy ma trochę słabszy, wydawałoby się, bo z przodu są tarcze, a z tyłu bębny hamulcowe. Natomiast w polskim Fiacie sto dwadzieścia pięć P od początku produkcji były tarcze na przedniej i tylnej osi. Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej o Fiacie sto dwadzieścia pięć P, różnicach między włoskim odpowiednikiem a polskim, to macie tutaj film. A jeżeli chcecie prześledzić zmiany konstrukcyjne tego samochodu, to zapraszam Was na film, który też znajduje się na moim kanale. Kiedy byłem małym dzieckiem, uwierzcie, że sporo tych samochodów jeździło, bo w przeciwieństwie do Fiata sto trzydzieści jeden Mirafiori, Łada była dużo lepiej zabezpieczona, miała może lepsze blachy i te samochody przetrwały. Owszem, powiecie, że Mirafiori było rzadsze, to prawda, ale mimo wszystko ten samochód miał taką tendencję do gnicia, jak alkoholik do wódki. No niestety, nie radził sobie z korozją. A tutaj mamy bardzo dobrze zakonserwowany egzemplarz i dzięki temu możecie go podziwiać. Oczywiście ma jakieś rysy, drobne wgniecenia, ale samochód jest z osiemdziesiątego dziewiątego roku, no i ma prawo. Ten samochód, śmiejcie się bądź nie, wierzcie bądź nie, ale był naprawdę uznawany za taki prestiżowy, przynajmniej na tle konkurentów z R W P G, czyli z krajów socjalistycznych. To nie było byle co, ten samochód był lepiej wykończony, miał lepsze materiały wykończeniowe i miał całkiem sprawny silnik o mocy siedemdziesięciu koni mechanicznych. Mówię o wersji tysiąc pięćset. W Polsce najczęściej natkniecie się na wersję tysiąc pięćset bądź tysiąc trzysta. Łada była zawsze droższa niż duży Fiat, nawet jako samochód używany, i wykończenie tego samochodu, poziom wykonania był dużo wyższy niż w przypadku nowszej i nowocześniejszej Łady Samary. Łada Samara zadebiutowała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, ale równolegle te modele były produkowane przez bardzo długi czas. Zobaczcie jeszcze na parę detali, które są charakterystyczne dla tego modelu i to dla tego modelu z początku produkcji. Bo na przykład felgi mają takie wycięcia. W późniejszych Ładach dwa jeden zero siedem, które raczej możecie spotkać w krajach postradzieckich niż w Polsce, to były te gęstsze wycięcia. Tutaj mamy takie charakterystyczne właśnie dla semiorki, jak mówią Rosjanie, czyli dwa jeden zero siedem. Kolejną taką cechą, którą zmieniono w stosunku do innych Ład, są klamki. To nie są takie kasetowe klamki jak chociażby w starszych Ładach, czy jeszcze do niedawna w Ładzie Niwie, czy dużym Fiacie. Tutaj to są ładowskie klamki. Działają bez zarzutu. No i tył nadwozia. Te samochody, wiadomo, różnią się z przodu i tu najłatwiej je poznać, ale z tyłu też jest inaczej. Chodźcie, zobaczymy. Inne są klosze lamp, klapa i zderzak, ale generalnie z przodu najłatwiej poznać te samochody. Ten samochód jest taki bardzo kanciasty, pakowny, obszerny, dlatego teraz zobaczmy go w środku, bo w środku ten samochód naprawdę pokazywał, tchnął takim luksusem. Zasiądźmy z tyłu tego samochodu. Tu jest tak jakby luksusowo i bezpiecznie, bo mamy nawet pasy bezpieczeństwa z tyłu. Czy one są oryginalne? Szczerze mówiąc, tego nie wiem, ale bezwładnościowe pasy bezpieczeństwa z tyłu. No i welur. Prawdziwy welur, nie jakiś ordynarny sky, tylko welur w samochodzie, no, z krajów socjalistycznych to się nie zdarzało często. Łada, duży Fiat.
Tam na próżno szukać takich rarytasów. Pamiętam, jako bardzo małe dziecko kiedyś znajomi rodziców odwozili nas tą Ładą. Czułem się wtedy zaszczycony. Czułem się zupełnie jak ktoś wyjątkowy, jak ten chłopczyk z Werther's Original. Ale nawet jako dorosły mężczyzna mogę powiedzieć, że jest tu zupełnie wygodnie. Miejsca nad głową jest pod dostatkiem. Jest dużo obszerniejsza kabina niż chociażby w Polonezie z tych samych lat. A tutaj macie jeszcze smaczek epoki. Pokrowce. No bo jak samochód był dorobkiem całego życia, to nie można było po prostu siedzieć na tapicerce. Trzeba było kupić albo uszyć pokrowce. Szczególnie jeżeli samochód był kupowany za dolary. To wszystko tworzy klimat właśnie tamtych czasów. Ten samochód jest tego niemym świadectwem. Dobra, odpinamy pasy bezwładnościowe i siadamy za kółko, żeby zobaczyć, w jakich warunkach podróżowali kierowca i jego pasażer z przedniego siedzenia. Siedzimy za kierownicą tego samochodu i wiecie co? Przypomina mi się Fiat Mirafiori. Też takie kwadratowe zegary. A z kolei tutaj ta ramka przy nawiewie przypomina mi grill. Także jest bardzo spójny stylistycznie ten samochód. I zegary, popatrzcie, jest szybkościomierz, jest licznik kilometrów ogólny czterdzieści cztery tysiące pięćset kilometrów, licznik kilometrów dzienny trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć, ale to nie było nabite dzisiaj. Wskaźnik poziomu paliwa, woltomierz, ekonomizer pokazuje, jak dużo samochód w tej chwili spala paliwa, obrotomierz i oczywiście temperatura cieczy chłodniczej. Tutaj z kolei mamy kontrolki pokazujące między innymi, czy mamy hamulec ręczny, ciśnienie oleju, czy chociażby światła albo światła długie. Tu jest regulacja nawiewów, tutaj mamy schowek i oczywiście żarówki i kasety. Kasety do radia, bo radio też jest z epoki. Tu jest zegarek, zapalniczka, a tu włącza się światła. Przed jazdą próbną zobaczmy jeszcze silnik. Maska otwiera się jak w dużym Fiacie, ale pod maską mamy już lepszy silnik, który był przedmiotem zazdrości wielu posiadaczy dużych Fiatów czy Polonezów. Tutaj mamy pojedynczy wałek rozrządu umieszczony w głowicy i samochód ma siedemdziesiąt koni mechanicznych. Różnie podają sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt. Ten samochód jest rozwinięciem, ten silnik jest rozwinięciem poprzednich modeli, ale to jest oczywiście zupełnie inny silnik niż w dużym Fiacie, to jest rozwinięcie silników ładowskich, a silniki ładowskie, jak wiadomo, nie bazowały na Fiacie tysiąc trzysta tysiąc pięćset, tylko na Fiacie sto dwadzieścia cztery. Z tym silnikiem Łada potrafiła się rozpędzić do stu pięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę, ale my dzisiaj nie będziemy oczywiście tyle jechać tym samochodem, niemniej jednak trzeba się będzie nim przejechać. Zwalnianie blokady jest bardzo pomysłowe, popatrzcie.
No i co? Zapraszam Was na przejażdżkę. Posłuchajmy silnika. Chodzi znacznie gładziej niż w dużym Fiacie. Silnik w tym samochodzie chętnie reaguje na gaz, zupełnie inaczej niż w dużym Fiacie czy Polonezie. Naprawdę przyspiesza już od dolnej partii obrotów. Wydawałoby się, że będzie jeździł jak duży Fiat, a tutaj bardzo przyjemne zaskoczenie. Jeżeli chodzi o hamulce, no cóż, ten samochód stał dziewięć miesięcy, więc nie będę ich oceniał, bo byłaby to ocena nieobiektywna. Łada ma coś takiego z włoskiej lekkości projektowej lat sześćdziesiątych i radzieckiego imperializmu u swojego schyłku. Łada jest też dzielnym samochodem terenowym, naprawdę. Jazda po wybojach jest taka jak we współczesnym suwie, a przy tym Łada kosztuje mniej. Z częściami też nie ma większego problemu, wiele części pasuje od Poloneza, od dużego Fiata, a te, które są dedykowane dla Łady, też można kupić chociażby w internecie. Generalnie Łada jest bardzo pozytywnym samochodem i żal będzie mi się z nią rozstawać. Ale cóż, mam nadzieję, że trafi w dobre ręce. Słuchajcie, egzemplarz, który mieliśmy dzisiaj do testów, należy do pani Bronisławy i wiąże się z nim ciekawa historia, bo pani Bronisława ma go od nowości. Jak to się stało, że pani weszła w posiadanie Łady?
Był nam potrzebny samochód, a że akurat nie wtedy takie były, taka była moda, że wszyscy kupowali za dolary, no to myśmy też postawili, postanowiliśmy, że wykupimy sobie taki samochód. Trzeba było robić przedpłatę, jak się wpłaciło, to trzeba było odczekać jakiś tam okres, kiedy te, te łady przyszły, no i wtedy trzeba było jechać aż do Białegostoku po tą ładę, żeby ją Tak. przyprowadzić. Ym, Teraz no, są inne formy, bo zamawia się i przywiozą na miejsce nawet. Nie trzeba chodzić, szukać. No i tak to się zaczęło.
Dużo pani jeździła Ładą?
Z początku przyznam się, że mniej tak od święta jechałam. Jak była, jak zaszła potrzeba jakaś czy coś, tak. Ale tak to więcej mąż jeździł. No ale później tak się stało, że mąż zmarł. No to już wtedy ja się już musiałam zająć tym.
Ale to tak było, nie jeździłam znowu aż tak dużo. Jak mąż jeszcze żył, to jeź-, nieraz wyjeżdżaliśmy gdzieś tam poza, yy, poza teren. Jeździliśmy tam na, na Śląsk, to byliśmy nad morzem. Trochę pozwiedzaliśmy, a później już jak sama byłam, to już, to już było już inaczej.
Zdarza się Pani jeszcze jeździć Ładą?
O tak, jeżdżę jeszcze czasami, ale już tak szczerze mówiąc, no to postanowiłam, że chyba ją sprzedam, bo czas leci do przodu, nie jestem już młodziutka, a zdaję sobie z tego sprawę, że, że osoby w podeszłym wieku nie powinny prowadzić już, bo to się różnie zdarza.
Rozumiem.
No i, i dlatego chciałabym, gdyby była taka możliwość, a ktoś dobrze zapłacił, to chciałabym się pozbyć tego samochodu. Chociaż szkoda mi, bo dobrze jeździł, nie było problemów większych ani...
Tak.
No i nie ma chyba do tej pory.
Rozumiem. Dobrze.
No.
To dziękuję, życzę, żeby Łada trafiła w dobre ręce. Dziękuję za udostępnienie samochodu. A z Wami widzę się już za tydzień. Także do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.